Nie robiłem do tej pory nigdy własnoręcznie makaronu. Cieszę się niezmiernie, że moje pierwsze doświadczenie z makaronem to jest właśnie makaron azjatycki, bo kuchnię azjatycką uwielbiam razem z żoną. Ona się wielokrotnie odgrażała, że zrobi, że przygotuje i wychodzi na to, że ją ubiegłem.
Dostałam głąb brokuła, oczywiście różeczki też będą wykorzystane i właśnie obieram je na bardzo cieniutkie płatki, z których ma powstać sałatka podobno.
Dla mnie to też jest co najmniej dziwne, no ale zobaczymy, jak smakuje.
Co powstanie ze skóry łososia?
Chipsy. Chipsy.
W pani garnku lądują resztki, ja dobrze widzę?
Lądują resztki na rosołek.
A jakie pani ma zadania dzisiaj?
Obrać wszystkie te skórki, powrzucać tutaj, nawet takie, nie widać tego za bardzo.
Zaraz zajrzymy.
Takie ogonki od marchewki z, z łodyżkami.
Czyli to, co zazwyczaj wyrzucamy do śmietnika.
To, co wywalamy do śmieci, tak.
Skórki od mango, czy też inne, czy ogryzki od gruszek, tak? Doskonale do wykorzystania przy occie winnym, tak? Który też przygotowywaliśmy. Więc jest to bardzo, bardzo fajna sprawa, że można w taki łatwy sposób zagospodarować rzeczy i wykorzystać je w przyszłości. Było bardzo smacznie.
Królowa kuchnia azjatycka. Chciałem pokazać, że Azjaci też wykorzystują, przetwarzają dużo składników, które nam się by w głowie nie mieściły, że można coś z tym zrobić, na przykład miazgę z soi wykorzystują, robią, robią z tego pastę miso. Dbają o to, żeby zjadać wszystko, po prostu.
A jak rodzice sobie poradzili dzisiaj? Jaką ocenę byś wystawiła?
Piątkę z plusem.